Dla każdej kategorii wiekowej przygotowano 4 drogi wspinaczkowe. W zawodach wzięło udział około 80 uczestników. Większość z nich radziła sobie bez problemu z przygotowanymi trasami.
Nie wspinamy się na czas, wspinamy się na trudność, czyli po prostu im mniejsze chwyty, im bardziej przewieszona ścianka, tym jest trudniej i albo zawodnik dojdzie do połowy, albo do góry, albo tam najwyżej 4 przechwyty zrobi i tyle punktów ma, ile zrobi przechwytów.
Dzieci od najmłodszych lat interesują się tą formą spędzania wolnego czasu. Mają mniejsze opory od dorosłych.
Lubię się wspinać i nawet wspinałam się i nawet się złamało drzewo.
Co ci się w tym najbardziej podoba?
Że kiedyś będę mogła się wspinać bardzo wysoko i nawet na kielichu i będę prowadzić ściankę.
Się nie bała i chodziła, także ona po prostu uwielbia takie wspinanie. Jak była malutka, to nam weszła po rurce od kaloryfera po ścianie do sufitu.
Mimo że to zawody amatorskie, to uczestnicy mają już doświadczenia wspinaczkowe.
Trochę były takie trudne chwyty do złapania, ale no dałam sobie jakoś radę.
A przygotowywałaś się wcześniej jakoś do tych zawodów?
Tak, próbowałam wchodzić po jednym kolorze.
Trochę ręce bolą, ale da się wejść.
A jakieś przygotowania do tych zawodów były?
Kiedyś wchodziłam, nie wiem, z pół roku temu i przestałam, ale że był konkurs, to przyszłam.
Młodzi ludzie dodają, że udział w zawodach dał im możliwość odkrycia nowej inspiracji i chcą regularnie chodzić na ściankę. Kto wie, może w przyszłości będą wspinać się na najwyższe szczyty świata.